Cześć, witajcie na moim kanale, z tej strony Sonia i dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jakie świąteczne dekoracje udało mi się upolować w sklepach ze starociami. W mojej okolicy znajdują się takie dwa świetne sklepy ze starociami, które staram się dość regularnie odwiedzać i bardzo często wypatruję w nich też unikatowych, wyjątkowych dekoracji świątecznych do domu. Dzisiaj pokażę Wam właśnie, co udało mi się na starociach upolować i w kolejnym filmie będziecie mogli zobaczyć, jak to wszystko wykorzystam do dekoracji własnej przestrzeni. Sklepy ze starociami to właściwie mój taki top, jeśli chodzi w ogóle o wybór dekoracji do domu. Przede wszystkim te dekoracje mają zdecydowanie lepszą jakość wykonania niż dekoracje, które obecnie można kupować w sklepach. Zazwyczaj są też zdecydowanie bardziej oryginalne i unikatowe. No i po trzecie, po prostu nie przyczyniamy się do tego, żeby naszą planetę zalewać kolejną kupą śmieci, tylko wykorzystujemy już to, co po prostu na tej planecie zostało stworzone. Także świąteczne dekoracje to jest też jedna z tych kategorii, które często szukam w sklepach ze starociami. Obok siebie mam dwa takie sklepy, które staram się regularnie odwiedzać. Wiele osób mówi, że w sklepach ze starociami nic nie potrafi znaleźć. Natomiast ja uważam, że właśnie całą sztuką jest to, żeby regularnie je odwiedzać. Zdarza mi się, że w sklepie nie znajdę nic ciekawego i wracam z pustymi rękoma, a czasami po prostu znajduję rzeczy bardzo ciekawe i w dużej ilości. Także zacznijmy od talerzy. Jako że wymyśliłam sobie, że kolorystyka moich dekoracji ma być niebieska, błękitna, to chciałabym dodać taki element właśnie biało-niebieskiej porcelany. I jak wiecie, w sklepach ze starociami taką porcelanę można znaleźć bardzo często. Ja znalazłam taki oto świąteczny talerz, na którym mamy przepiękny świąteczny obrazek, mamy mamę z dzieckiem, mamy świąteczną choinkę, mamy ośnieżone budynki. Ten talerz jest naprawdę bardzo, bardzo piękny i kupiłam go za jedyne 10 zł, także to był świetny wybór. A oprócz tego udało mi się też upolować dwa talerzyki. Szukałam talerzyków, które nie będą miały dat, ani nazw miejscowości, ani napisów po niemiecku czy szwedzku, bo oczywiście takie talerzyki świąteczne są bardzo, bardzo popularne. Natomiast udało mi się znaleźć właśnie dwa talerzyki. Są to talerzyki z tej samej serii i jeden z nich przedstawia właśnie taki świąteczny obrazek, gdzie mamy choinki, a drugi jest taki obrazek bardziej, bardziej miejski. Natomiast oba te obrazki bardzo mi się podobają i stwierdziłam, że będą też świetnie wyglądały na ścianie koło mojego łóżka. Powieszę je oczywiście, bo zobaczcie, to są talerzyki, które można wieszać na ścianie. Ja sobie je powieszę na takie samoprzylepne haczyki i po świętach je po prostu z łatwością usunę. Bombki to nie tylko sieciówki, ale też właśnie sklepy ze starociami. I zobaczcie, tutaj jest moja kolekcja bombek, które kupiłam właśnie na starociach. Za te wszystkie bombki było ich 45, zapłaciłam 16 zł.
I muszę Wam powiedzieć, że idealnie będą właśnie komponowały się na mojej choince. Są to wszystko szklane bombki, takie wybierałam i chciałam właśnie, żeby były to bombki właśnie w odcieniach błękitu, granatu czy właśnie brązu. Oczywiście część z nich ma wstążeczki, część nie. One są wszystkie do wymiany i bardzo się cieszyłam, że w takiej po prostu taniej cenie udało mi się wyrwać tak przepiękne bombki. Kolejnym elementem, który udało mi się kupić, był ten oto świecznik. Nie jestem pewna, czy wykorzystam to jak świecznik, czy po prostu jako wysoką gwiazdę na mojej półce. Natomiast bardzo mi się ta ozdoba spodobała właśnie z tego powodu, że jest wysoka. Szukałam po prostu wysokich ozdób, bo nie tylko szukamy rzeczy małych, ale też po prostu takich, które będą ciut wyższe i stworzą właśnie taki fajny efekt różnych poziomów w naszych dekoracjach. Stąd właśnie ten świecznik w kształcie gwiazdy. I druga rzecz, którą kupiłam, to taki oto mały drewniany reniferek. Ten reniferek oczywiście nie jest wykonany z jakąś wielką starannością. Widać tutaj dużo w ogóle kleju właśnie w łączeniach z tymi metalowymi elementami. Natomiast jest to taki świecznik, można tutaj wsadzić tea lighty. Mi się on po prostu bardzo spodobał ze względu na kolor i po prostu na jakiś taki vintage'owy charakter, dlatego też nie mogłam się mu oprzeć. Kosztował jedyne 8 zł. Kolejna rzecz to myślę, że to jest jedna z moich w ogóle najlepszych świątecznych dekoracji, które udało mi się dorwać na starociach. Oczywiście też do tanich nie należała, bo za tę szklaną choinkę zapłaciłam około 60 zł. Natomiast ona jest wykonana, zobaczcie, z bardzo, bardzo grubego szkła. Wygląda po prostu, jakby to była taka lodowa choineczka. I ma takie cztery tutaj dziurki, w których można umieścić świece. Ja oczywiście kupiłam sobie takie cieniutkie świece, żeby sprawdzić, jak to wygląda. Natomiast ten efekt mi się nie podoba, natomiast sama choinka po prostu ustawiona właśnie na półeczce czy na biureczku wygląda po prostu perfekcyjnie i myślę, że to jest właśnie jeden z moich po prostu najlepszych świątecznych zakupów, jakie udało mi się zrobić. Kolejnym elementem, który bardzo mi się spodobał, było to świąteczne gasidło. To gasidło jest w srebrnym kolorze, jest naprawdę bardzo dobrej jakości, ma takie bardzo ładne wykończenie i kosztowało chyba około 10 czy 15 zł, dlatego też to był świetny zakup. A teraz chcę Wam jeszcze pokazać dwie bardzo ciekawe rzeczy, które udało mi się kupić, czyli takie oto żabki, które zapina się na choince i w środku się umieszcza świeczkę. Te kupiłam z tego powodu, że były bardzo tanie, chyba kosztowały 5 zł za cały ten zestaw, ale nie ma ich bardzo dużo, chyba jest czy 6 czy 7 sztuk. I kolejną rzeczą, którą udało mi się kupić, były te oto właśnie mocowania, takie świeczniki na choinkę. One są naprawdę bardzo, bardzo ładne, świetnie wykonane, vintage'owe. Oczywiście nie były takie tanie, bo kosztowały 10 zł za sztukę. I pewnie gdyby były troszkę tańsze, to nie zastanawiałabym się tak długo, czy je kupić. Natomiast w kwestii tego świecznika problemem jest to, że nie byłam pewna, czy dostanę takie świeczki LEDowe, które będą miały taką małą średnicę, no bo świeczki takie zwykłe o tej średnicy dostałam i udało mi się je kupić bez problemu. Natomiast uznałam, że byłoby mi naprawdę żal nie odpalić tych świeczek na choince. Dlatego właśnie zastanawiałam się, czy takie LEDowe świece cienkie dostanę. Jeszcze nie udało mi się ich znaleźć, dlatego jeżeli macie jakieś źródło, coś, co możecie mi polecić, to czekam na Wasze rekomendacje. Natomiast same świeczniki są naprawdę wspaniałe i naprawdę bardzo dobrze właśnie zachowują równowagę, także te świeczki się nie przewalają. Testowałam sobie to już na jakichś gałązkach w wazonie i naprawdę świetnie się sprawdzają. Jedyna właśnie moja niepewność to te świece LEDowe, także dajcie. Kolejne dekoracje, które chciałabym Wam pokazać, to te oto dwie rzeczy, bo zawsze szukam elementów, które są wykonane z naturalnych materiałów. I ten na przykład ratanowy koszyczek kupiłam na starociach, w środku znajdowały się w nim czerwone kwiaty, natomiast oczywiście je usunęłam i to też będzie bardzo fajna ozdoba świąteczna. Natomiast tutaj widzicie takie ratanowe, piękne sanki. Nie do końca odpowiada oczywiście mi tutaj kolor i fakt, że te sanki tutaj nie są w idealnym stanie. Natomiast oczywiście mogę je sobie posprejować, a myślę, że nawet jeżeli tego nie zrobię, to na półeczce i tak będą bardzo, bardzo fajnie wyglądały. Będąc też w sklepie ze starociami jeden raz, udało mi się dostać też taki oto zestaw. Oczywiście musiałam go wybierać z koszyka, natomiast jest to, jak widać, jest to zestaw różnych słomianych ozdób. Są to zarówno dzwoneczki, jak i szyszki, takie oto koszyczki. Bardzo dużo bardzo fajnych ozdób i taki zestaw też był w bardzo <laughs> dobrej cenie, bo każda z tych ozdób kosztowała około jednej złotówki, czasem 50 groszy, także naprawdę też rewelacyjna cena, a cały zestaw może posłużyć do udekorowania na przykład jakiejś dużej kompozycji w wazonie. Jak już wiecie, biało-niebieskie elementy to jest coś, czego szukałam w tym roku właśnie w kontekście świątecznych dekoracji. I ja takiej porcelany i ceramiki mam dość dużo, zarówno u siebie w domu, bo kolekcjonuję Bolesławiec, jak i w mojej pracowni florystycznej, bo taka biało-niebieska ceramika też jest często wykorzystywana właśnie na weselach. Natomiast kiedy zobaczyłam, że w sklepie ze starociami jest taki oto wazon, który kosztował 28 zł i jest on w takim chińskim stylu, natomiast ma bardzo taki fajny, pękaty kształt, nie za duży otwór, więc idealnie będzie w nim wyglądało dosłownie kilka gałązek, to stwierdziłam, że to też jest coś, co będzie super wyglądało właśnie w moich dekoracjach i zdecydowałam się go kupić. I tak jak już wiecie, w tym roku duży taki powrót zalicza kolor srebrny. Przez bardzo długi czas złoto było na topie, natomiast obecnie srebro wraca i z tego powodu ja też staram się szukać takich elementów, które będą ciekawe i które będą właśnie <clears throat> zawierały w sobie kolor srebrny. Jednym z takich elementów był ten oto wazonik. Bardzo mi się spodobał jego kształt i ta falowane zakończenie tutaj u góry. Kupiłam sobie też takie puzdereczko, ale niestety <laughs> już moja córka je zbiła, dlatego będę szukała innych elementów, które są właśnie wykonane z tego srebrzonego szkła.
Myślę, że będą właśnie one bardzo fajnie się komponowały z tymi wszystkimi dekoracjami właśnie nie tylko w odcieniach błękitu, nie tylko w odcieniach brązu, ale gdybyście pragnęli zrobić dekorację właśnie na przykład klasyczną z czerwienią i z zielenią, to też srebrne szkło będzie świetnie z tym korespondowało. I to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że znaleźliście tutaj jakieś inspiracje dla siebie i że równie chętnie jak ja wybieracie się do sklepów ze starociami. Dajcie znać, czy ten filmik Wam się podobał, a jeżeli chcecie zobaczyć, jak udekorowałam mój dom, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał i wypatrujcie kolejnego odcinka, który już wkrótce. Także do zobaczenia, pa pa!